Potrzebne rzeczy: przezroczysty klej PVA, ja mam swój ze Slimeboxa. Aktywator, również jest ze Slimeboxa. Świecącą farbę w ciemności, ja mam swoją ze sklepu TEDI, kosztowała mnie ona 8 zł. Oraz miseczkę i coś do mieszania. Na początku wlewamy klej do miseczki. Następnie dodajemy farbę świecącą w ciemności. Ja dodam na początek tylko łyżeczkę. Sądzę, że na początek tyle wystarczy, więc teraz mieszamy. Myślę, że już farba z klejem jest dobrze wymieszana, więc teraz dodam trochę sody oczyszczonej i ją wymieszam. Gdy to zrobię, pokażę Wam przebitki, jak wygląda to w ciemności. Myślę, że tyle sody wystarczy, więc teraz mieszamy. Jest już dobrze wymieszane, więc idę zgasić światło. Po zgaszeniu światła klej z farbą świecącą w ciemności moim zdaniem wygląda super. Już widzieliście, jak wygląda klej z farbą w ciemności, więc teraz idę zaświecić światło i robimy slajma dalej. Więc teraz dodam do tego aktywator i wrócę do Was, kiedy slime będzie gotowy. Slime jest już gotowy, wygląda on w taki sposób, jest on po prostu biały i dobrze się rozciąga. W sumie ta farba nie zrobiła nic konkretnego z konsystencją tego slime'a, jest to po prostu zwykły stretchy slime. Chwilkę się jeszcze nim pobawię i za chwilę pójdę zgasić światło i pokażę Wam, jak slime wygląda w ciemności. Więc teraz idę zgasić światło. Światło już zgaszone, a slime prezentuje się w taki sposób. Moim zdaniem slime w ciemności wygląda bardzo ładnie, tylko teraz jest trochę słabo widoczny, ponieważ jest słabo naświetlony, więc teraz pójdę go naświetlić i pokażę Wam, jak wygląda on po naświetleniu. Mam tu taką lampkę, jeszcze miałam gdzieś latarkę świecącą w ultrafiolecie, więc teraz ją wezmę.
Jak widzicie, po dotknięciu latarką slime'a tworzą się takie kółka, ponieważ w tym miejscu slime się najbardziej naświetla. Moim zdaniem teraz slime wygląda o wiele lepiej, ponieważ lepiej go widać i nawet można powiedzieć, że oddaje takie lekkie światło. Teraz możemy zauważyć, jak światło tworzy wzorek na tym slime'ie. Moim zdaniem ten slime jest warty zrobienia, ponieważ jest więcej przy nim zabawy niż przy takim zwykłym slime'ie. Chciałam jeszcze dodać na koniec, że jeżeli ktoś robił tego slime'a, może podzielić się swoją opinią w komentarzu. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Ja się z Wami żegnam, cześć!